Jak poprawić włoski na lato? Nie u fryzjera. Lepiej w Scudit przy pomocy Lente. Rzymska szkoła języka włoskiego Scudit jest moim zdaniem najlepszą tego typu placówką w całej Italii. Sprawdziłam to wiele razy empirycznie, jako studentka. I wiem, że nikt nie działa na włoski lepiej. Ciach, ciach i mówisz. Dlaczego Scudit? Bo uczą skutecznie, wpływając na cebulki. Tfu, podstawy. Bo panuje u nich prawdziwie włoska, zrelaksowana atmosfera. Bo super zaangażowany personel przeplata najlepsze metody dydaktyczne. Bo panuje u nich uroczy włoski rozgardiaż. Żadna tam spinka. Dlaczego pośrednictwo Lente? Bo tylko my oferujemy atrakcyjne rabaty i jesteśmy w stanie wytargować dla Ciebie super ceny. Bo ja, czyli Julia Wollner, znam Rzym jak własną kieszeń i chętnie doradzę Ci co, gdzie i jak. Bo przy zakupie kursu za naszym pośrednictwem otrzymasz atrakcyjny prezent, wszelką pomoc i moc dobrej energii. A także możesz spodziewać się jaśniejszych pasemek na czuprynie. No dobra, to nie dzięki nam, ale raczej dzięki włoskiemu słońcu. Zmień włoski na wakacje. Na lepszy.